Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia w porozumieniu z firmą Nextbike rozpoczęła integrację systemu rowerów miejskich na terenie miast metropolii. Od piątego kwietnia mieszkańcy Katowic, Chorzowa, Tychów oraz Sosnowca mogą wypożyczać i relokować pojazdy pomiędzy swoimi miastami.
Uważamy, że ten krok, który wypracowaliśmy, jest faktycznie pierwszym krokiem, ale dla nas niezwykle ważnym. W przyszłym roku zamierzamy uruchomić wypożyczalnię roweru już w całej metropolii i mamy taki zamiar, aby była to największa w Europie wypożyczalnia rowerów elektrycznych, która praktycznie będzie niemal dwukrotnie większa od tej, którą nie tak dawno uruchomiono na Pomorzu.
Tutaj te granice między miastami są e, bardzo zatarte. Widzieliśmy taką potrzebę, użytkownicy zgłaszali to do nas. Cieszymy się, że dzięki współpracy z Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolią udało się wreszcie to sfinalizować. Cztery miasta od dzisiaj mogą z takiego systemu zintegrowanego korzystać.
No, absolutny szok w Chorzowie. Wystartowaliśmy już z pełnym sezonem rowerowym i w pełnej krasie, czyli czterysta sześćdziesiąt rowerów, czterdzieści sześć stacji w pierwszy dzień wiosny, czyli dwa tygodnie temu, i przez te dwa tygodnie prawie dwadzieścia tysięcy mieszkańców Chorzowa i nie tylko Chorzowa skorzystało z naszej oferty roweru miejskiego. Nie spodziewaliśmy się takiego sukcesu. Ja osobiście szacowałem, że będzie to na cały sezon pięćdziesiąt tysięcy, a, ty, a tymczasem mamy to tysiąc wypożyczeń dziennie, co pokazuje, że ogromna taka potrzeba jest, by te rowery jeździły, były wykorzystane.
Cieszę się ogromnie, że w ten właśnie sposób dzisiaj symbolicznie przejeżdżając z osiedla Tysiąclecia tutaj na drugą stronę ulicy, pokonaliśmy tą granicę miast Katowic i Chorzowa. Jednocześnie pokazujemy, że coś w systemie wypożyczania rowerów się zmieniło.
To skoordynowanie przez metropolię tych systemów wypożyczania rowerów ma też na celu pokazanie, że rower może być środkiem transportu, takiego normalnego, również można na rowerze przyjechać do pracy, wypożyczyć go i oddać, uzupełniając ofertę autobusów, tramwajów, trolejbusów w naszym przypadku i kolei.
Jestem przekonany, że skoro udało się wykonać ten pierwszy krok, którego świadkiem jesteśmy dzisiaj, to i pozostałe ewentualne jakieś niedogodności czy rozbieżności z czasem również zostaną pospinane, poukładane, tak że będzie to służyło mieszkańcom wszystkich tych miast.
Dla użytkownika od dzisiaj tak naprawdę nie będzie już żadnej różnicy, czy rower standardowy wypożycza w Katowicach, w Chorzowie czy w Tychach, czy nawet w Sosnowcu, chociaż akurat w przypadku Sosnowca tutaj jest troszeczkę inny cennik, jest więcej tych bezpłatnych minut i wygląda to tak, że liczy się stacja wypożyczenia, w związku z tym jeżeli wypożyczamy katowicki rower w Sosnowcu i pojedziemy, załóżmy, z powrotem do Katowic, to liczy się cennik sosnowiecki.
Do zintegrowanego systemu metropolitalnego już niebawem dołączą Siemianowice Śląskie. Miasto podpisało umowę z firmą Nextbike i siemianowiczanie już w maju będą korzystać z roweru miejskiego na terenie swojej miejscowości.
Łącznie sto rowerów, w tym będą rowery też tandemy i rowery dziecięce.
A dlaczego w ramach systemu tego metropolitalnego? Siemianowice Śląskie leżą na granicach miast Siemianowice, Katowice, Chorzów. Bliskość Parku Śląskiego powoduje to, że mieszkańcy bardzo chętnie korzystają z tego miejsca wypoczynku i rekreacji, więc teraz możliwość przyjechania rowerem do parku, pozostawienia go, później wypożyczenia z innej stacji i powrót do domu będzie na pewno jeszcze bardziej atrakcyjna.
Należy pamiętać, że możliwość relokacji pojazdów dotyczy wyłącznie rowerów standardowych. Tandemy, rowerki dziecięce oraz rowery typu cargo można wypożyczać i oddawać wyłącznie w obrębie jednej gminy.